Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał z cyklu komiksowe polecajki, czyli co warto przeczytać. Mieliśmy jedną pozycję normalną, nowość, jakby nie patrzeć. Mamy też coś, co jest kontynuacją w tym wypadku. Kolejne, tym razem aż 4 pozycje z tych takich gatunkowo cieńszych, które można siąść i przez jeden dzień śmiało przeczytać. Ja też tak właśnie uczyniłem. Miałem ten czas, miałem tą możliwość i przygotowałem dla Was ten materiał. Mamy trzy wydawnictwa. Mamy wydawnictwo Ongrys, mamy wydawnictwo Granda i mamy dwie pozycje od wydawnictwa ponownie Timof Comics. Więc może właśnie zacznijmy od nich. Tak myślę, będzie najlepiej, bo skoro było dopiero co Timof, no i pozostaniemy przy Timofie. I przede wszystkim Ćma. Zaczynamy od Ćmy. Dlaczego? Ano właśnie dlatego, że to był pierwszy komiks, jaki miałem możliwość dostania do materiałów już na samym wstępie tak naprawdę. Tomek Grodecki przekazał mi właśnie Ćmę epizod 9, mówiąc, jest mocno eksperymentalna. No i coś w tym na pewno jest. Sam komiks Ćmy chyba przedstawiać nie trzeba. Nasz super bohater w polskim wykonaniu, tak jak choćby nawet Blair. Przeze mnie prywatnie naprawdę bardzo lubiany, choć wiadomo, da się to rzeczywiście zauważyć, że on stopniowo się zmienia. Czy na lepsze, czy na gorsze, no każdy będzie miał swoje indywidualne tutaj podejście do tego. Natomiast ja ze swojej strony mogę na pewno Wam powiedzieć, że faktycznie jest to coś innego. Ciekawy pomysł na historię i przemyślenie. Tu mogę tylko powiedzieć tylko tyle. Nie będę Wam opowiadał i spoilował, no bo jednak jakby nie patrzeć, jest to cieniutki zeszycik i powiedzenie cokolwiek może Wam zepsuć całą zabawę. Natomiast w moim odniesieniu, w moim odczuciu takim pierwsze skojarzenie, jakie mam, to jest naprawdę dobrze. Inaczej, ale dobrze. Przede wszystkim zauważmy, że tutaj sam styl, ten nazwijmy to kartunowy, jest przepleciony jednak z tym stylem takim prawdziwym, kiedy to autentyczne zdjęcia są dodawane w formie właśnie takiej, jak tutaj widzimy. Ja chciałbym wam jeszcze tylko jeden jakiś przykład dać i więcej już raczej nie będę, bo bym za dużo pokazał, ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że O ile niektóre komiksy, jak choćby nawet jedna z historii w świecie Sandmana dziejąca się, kiedy to właśnie kartunowe jest tło, a bohaterowie są dodani prawdziwe osoby i lekko tak wkomputeryzowany czy przerysowany sposób, dla mnie to było jedno wielkie nieporozumienie. Ja się tak strasznie męczę wtedy w komiksie, że to głowa mała. Ale tu, kiedy już widzimy bohaterów tych, nazwijmy to dalej, kartunowych, a tło jest prawdziwe, powiem szczerze, że nie przypominam sobie, kiedy wcześniej miałem okazję coś takiego zobaczyć, ale w tym wypadku i na pewno podkreślam, w tego typu stylistyce kolorystycznej, czyli kiedy mamy czerń, biel, szary, wyszło to, kurde, <laughs> naprawdę ciekawie, naprawdę nieźle wizualnie. Kolor już by to spierdzielił totalnie, więc Tomek na pewno nie tędy droga, jeżeli chcielibyście dalej w to uderzać. A ja, no nie wiem, czy powinienem jeszcze pokazać cokolwiek. No dobra, bo tutaj i tak za wiele się nie dzieje, ale mówię, jako całość to wyszło naprawdę fajnie. I historia, którą tutaj dostajemy, względnie się broni, choć jest troszeczkę taka zachowana w niej tajemniczość, skupiona na walce, no ale jest to komiks superbohaterski, więc myślę, że tutaj naprawdę wyszło to fajnie. I mogę powiedzieć to na pewno najważniejsze, że to, co miałem do powiedzenia we wcześniejszym tomiku, który się pojawił, czy zeszycie, jak to woli, a teraz, kiedy dostajemy to właśnie w takiej formie, troszeczkę ustabilizowało jakby, pokazało, że można iść w innym kierunku, ale jednak żeby fabuła ta sobie szła właśnie w taki sposób i myślę, że jest naprawdę spoko. Mówiąc najprościej, no spodobało mi się to. Jest ciekawym zabiegiem i pytanie, co znowu wymyśli, jak dalej będzie chciał obrać historię i żeby jak ona została przedstawiona, aby rysunki mógł tutaj kolejny Tomasz w tym wypadku Borkowski ogarnął. Więc kurczę, no w samej serii Ćma jest fajny potencjał i ja to od początku mówiłem, tutaj zdania nie zmienię i myślę, że cały czas coś nowego, ale cały czas trzymający swój poziom, więc akurat dalej jestem fanem Ćmy i mam zamiar zbierać kolejne zeszyty. I co kolejne? Kolejne to już jest tutaj znacznie grubsza pozycja. Igor, oczywiście Barańko i Wdówka, jego Wdówka tom drugi. Ja oczywiście jego najbardziej będę tutaj chwalił za Mahabharata. Bardzo fajna historia, ale Wdówka, mimo że więcej tutaj mamy kozaków, jakichś klimatów wojennych, ale z namiastką erotyzmu, walki, trochę też i czarów. No, przyznam szczerze, pierwszy tom był niezły, nie ukrywam, że mi się podobał, ale Nie na tyle jak tutaj. Tu chyba właśnie ten element, o którym wspomniałem, te domieszki, ten miks tego, co dostaliśmy, sprawił, że no, podobało mi się, dalej mi się to podoba. A jeszcze jak powiem wam, że kończy się to cliffhangerem, to już w ogóle jest fajnie. I tu bym powiedział jedną rzecz. Akcja tak naprawdę dzieje się cały czas w jednym, praktycznie rzecz biorąc, pomieszczeniu, jeżeli mówimy o ten główny wątek fabularny. To jest ciekawy zabieg, troszeczkę jak w filmie Quentina Tarantino Cztery pokoje, czy choćby nawet Nienawistna ósemka, gdzie też jest bardzo oszczędny w miejscach, w którym się znajdujemy, kiedy ten film jest kręcony, bądź też nawet w jednym miejscu. I tu dosłownie coś takiego odczułem. I to wyszło naprawdę świetnie, powiem szczerze. Humorystycznie też troszeczkę, bardziej mi się to z jakąś mangą i dziwnymi postaciami demonicznymi kojarzy, ale wyszło fajnie. Historia naszej wdówki i jej męża. Dowiadujemy się wielu rzeczy, których do tej pory nie byliśmy świadomi. Jest troszeczkę tutaj też horroru, ale tych dwóch naszych gamoni, bym powiedział, tych bohaterów męskich, świetnie tutaj się sprawdzili. I wdówka nadal trzyma ten swój poziom i humor dopisuje na pewno, więc myślę, że tutaj też bez dwóch zdań będziecie się bawili dobrze. No, sami zresztą zobaczcie, prawda? Piękne kobiece kształty, ale jeżeli podobał się wam tom pierwszy, to myślę, że drugi pod pewnymi względami spodoba wam się jeszcze bardziej. I też tutaj mogę powiedzieć, że wdówka dalej fajnie kontynuuje tą historię. Może nie jest to, powiem tak najprościej, nic wybitnego, ale jest to bardzo fajne, przyjemne do czytania. Coś, co no, nie jest drogie, bo kosztuje 42 zł, więc jak na te standardy i w takiej formie wydanej, ładniej zresztą, to jest naprawdę, myślę, spoko. I no ja czekam cały czas, panie Igorze, na Mahabharatę czym prędzej, bo już naprawdę, ach, tamto to jest w ogóle totalne mistrzostwo świata. Więc tak nam się prezentuje. Przejdźmy teraz do dwóch ostatnich pozycji. Przede wszystkim Szczyl. Szczyl, czyli drugi tom o podtytule Morze Północy, za który odpowiada właśnie, jeśli chodzi o wydawcę, Granda, natomiast Marcin Bałczewski oraz Ryszard Łobos dalej kontynuują historię, ja bym powiedział najprościej, pewnej ciamajdy, ofermy, łapserdaka i w ogóle kogokolwiek, który ma zbawić świat, ma ochronić świat, ma w ogóle ludzkość uratować i kiedy jego kompanii giną, no on pozostaje sam sobie. Tak się prezentuje komiks. To już jest taki większy format troszeczkę, aczkolwiek jest to też miękka oprawa jak w przypadku wcześniejszych dwóch tytułów. 49,90 cena okładkowa. Tu na pewno styl jest bardzo fajny. Kolorowy, przerysowany wręcz taki tymi kolorami, ale świetnie to wygląda. I tutaj w ogóle motyw latającego Holendra oraz Tego typu rzeczy, tu ja na co dybie wielorybie, czubek nosa Eskimosa w ogóle, prawda? Ale tak to właśnie wygląda i tu przede wszystkim ta oprawa wizualna jest chyba największym takim atutem tej pozycji. Naprawdę, to wygląda super. Historia jest bardziej oszczędna. Takie typowe fantasy o uratowaniu świata, może nie przez oczywistego bohatera, ale też jak widzimy prezentuje się to fajnie, świetne cieniowanie, kolory, które tutaj dostajemy, więc bardziej tutaj zyskuje właśnie grafika aniżeli historia, która jest taka, jaką mogliśmy już poznać niekiedy w jakichś innych, ale nie uważam, żeby to była jakaś wada, po prostu fajne czytadło w klimatach to bardziej chyba powinienem powiedzieć jakichś takich rycerskich, aniżeli fantasy, choć nie, no ten latający Holender i to wszystko inne, gdzieś te motywy się pojawiają. I ciekawa ekipa statku, która ma w ogóle, jeden z nich to się nazywa Talerz. Nie, no spoko, naprawdę. Fajnie się to czyta i myślę, że znajdziecie tutaj coś dla siebie. A jeżeli jesteście fanami pierwszego tomu, czy jak to woli pierwszego zeszytu, tutaj zdecydowanie znajdziecie coś dla siebie dalej. Kontynuując przygodę, mamy dodatkowych trochę stron. Właśnie tego typu też jest to fajnie, ale czekam właśnie, jak to się tutaj zakończy, bo nie da się ukryć, że też ponownie jak w przypadku Wdówki mamy tutaj mocny cliffhanger. Więc Szczylu, dajesz i zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. No i na koniec mamy najbardziej sprawdzoną markę, Wydział Siódmy. Ja przepraszam, bo powiedziałem Kuba Kontny na materiale. Dużo emocji, długi film i gdzieś to mi po prostu tak uciekło, ale oczywiście mówimy o Tomaszu Kontnym i Marku Turku. Tutaj zeszyt siódmy, przepraszam, Wydział Siódmy, zeszyt 14. Cena 20 zł. Raj, o podtytule Raj. To jest okładka regularna. Mamy też wariant tej okładki alternatywnej, za którą odpowiada Tomek Leśniak. Natomiast tutaj widzimy, jak widzimy. Możemy sobie zerknąć króciutki opis. Powiem tak, chyba najbardziej taki, no, oszczędny i mało zawiły fabularnie tytuł, bym powiedział. Nie wiem, ja to tak odebrałem. O ile sama kreska w sobie fajnie właśnie pasuje do tego zeszyciku, o tyle. Grupa oczywiście ludzi, tak, cały czas ten Wydział Siódmy i ogólnie otoczka tego wszystkiego, co tam się dzieje, udaje się do pewnego miasta, czy raczej trafia do pewnego miasta, udając się na misję, gdzie dowiadujemy się czego? Dowiadujemy się, że no, w tym mieście nie dzieje się dobrze i to miasto nie jest do końca takie normalne, jakby się mogło wydawać.
Jak to się rozwiąże, nie będę wam tego zdradzał. Mogę tylko powiedzieć ze swojej strony tyle, że oczywiście coś tam się wydarzy, prawda? Ale nie chcę wam też kartkować i spoilować, jak w przypadku choćby nawet Ćmy, bo pokażę wam za dużo i to zepsuje klimat. Aczkolwiek poziom dalej jest utrzymany i dalej Wydział Siódmy sprawdza się fajnie. Każdy zeszyt jest, tutaj też chyba użyję tego określenia, przynajmniej no, na swój sposób dobry, bo fajna ta Polska Republika Ludowa, fajna cały czas historia na takich właśnie mocach nadprzyrodzonych polegająca i nie tylko, więc naprawdę broni się to świetnie. Super polecajki, naprawdę fajne komiksy, które możemy kupić za nieduże pieniądze i się bawić przy nich nieźle, bo są one już sprawdzone, więc polecam Wam oczywiście. Tutaj na dole w opisie tego filmu znajdziecie linki do sklepów, gdybyście chcieli sobie nabyć. Zachęcam Was też oczywiście, no dajcie tutaj suba tego, którego możecie zrobić i no co, polubcie, udostępnijcie, będzie mi bardzo, bardzo wtedy miło oraz skomentujcie. Pomagacie mi w ten sposób. Kontynuujmy tą dobrą passę, którą mam dzięki Wam, za co Wam mocno i serdecznie dziękuję, a tymczasem co? Ja mówię Wam cześć i widzimy się w kolejnych materiałach.